Siema widzowie, z tej strony ja, Dreibon, czyli w sumie jak zwykle, nic, nic nadzwyczajnego w tym nie ma. Pytanie, co robimy? Nie możemy używać, widzowie, czegoś takiego jak spacja, wiecie, wiecie co robi spacja, że po prostu skaczemy, nie możemy używać skoku. I od razu, żeby potem nie było pierdzielenia się, że u- co tam, co tam, e, dupa i w ogóle, to tak, jest on zapierdzielony od e, Assassinka, głównie od niego w sumie. <laughs> Więc proszę, żeby nie było bólu dupy o to w komentarzach, że tak jak do innego twórcy. Ja pierdzielę! Przepraszam, użyłem, przepraszam, użyłem, użyłem. Użyłem, przepraszam, to będzie... Fuck, ej, to będzie trudne fest. To będzie trudne fest, ta spacja, nieużywanie. No przecież to jest tragedia. Ty, to będzie... A, dobra, to jest tragedia. Więc tak, widzowie, to jest e, zapożyczony pomysł od e, Kacpra. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Już nie wiem, kto pierwszy, pie, jako pierwszy wymyślił ten odcinek, ale... E, ale tak. Sytuacja, widzowie, wygląda tak, że ja w- wyjeżdżam na piątek i sobotę, a na niedzielę potrzebuję filmik. Ja się dopiero dzisiaj obudziłem, ja jutro o trzynastej wyjeżdżam i się obudziłem, kurwa, nie mam filmiku na niedzielę. Jest dwudziesta czwarta, jak to widzowie nagrywam. <laughs> I po prostu stwierdziłem, kurde, da, muszę na jeszcze odcineczek, sobie patrzę po kumplach, kurde, kanału. Yy, I co ja zrobiłem, nie pytajcie. Sobie tak patrzę, kurde, co tam kumple rzucają na kanał i mówię, kurde, dobra, tutaj tak szuka- czegoś ciekawego szukałem, co stwierdziłem, ty kurde, cie a ciekawie mi się to będzie nagrywało i tak sobie patrzę, e, właśnie tam ostatnio Franek rzucał, że mu to oskarżali, że ukradł niby, e, i potem, że Assassinek to rzucił, w ogóle chodzi, że e, bez spacji na Bedwars. Takie myślę, kurde, ty, to może być ogólnie fajny pomysł, ty, tylko ogólnie nie oglądałem żadnego odcinka do końca, w sensie, e, bo wiedziałem, że będę chciał to nagrać, a wiecie, jakby jak podświadomość działa tak, żebym jakoś, kurde, próbował taki sam zrobić, więc nie oglądałem ani trochę odcinka, ani Franka, ani Assassinka, więc ja nie mam dlatego pojęcia, jak oni się poruszali bez spacji, czy oni jakoś, kurde, skakali tam? Można i tak w sumie. No ale mi porobi teraz. <laughs> Gdybym mógł skoczyć, to bym go porobił, ale... Jak ja mówię, a... Dobra, ogólnie e, powiem tak, troszeczkę się tą akcją podjarałem, bo ona była totalnie z dupy, ja już byłem pewny, że ten fireball w ogóle mi wystrzeli i da... A, dobra, nieważne, ale udajmy, że to było, widzę, full calculated. Ty właśnie, bo ja chyba nie powiedziałem o najważniejszej rzeczy na świecie, wiecie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Przepraszam! Użyłem spacji, przepraszam. Eee, nie powiedziałem najważniejsze rzeczy. Weźcie, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, ponieważ chciałem, żeby zasięgi były troszkę lepsze, wiecie? No. No nie, widzowie! Ale dobra, zniszczę mu to. Chyba. Dobra, dobrze jest. No ale jakie tu mam skoczyć? Co ja się od Janie Pawlił? Czekajcie, tylko trzeba to kurde ograć. Um, czekajcie, um, kurde. Czekajcie. Ja znajdę jakieś tutaj takie półpłytkę może, czy coś?
Ty no, ej, drabinki! Widzowie! Dobra, czekajcie, użyję spacji raz, okej? Ja to nie pomyślałem, bo tam kurde... Przepraszam, widzowie. Ty, dobra, to już... Ja, ja już chyba wiem, jak oni to robili, no. To by, to by się zgadzało fest. No nie mogę używać. Nie, dobra, to ja wojduję, bo <laughs> zaraz ja bym tam doszedł bez spacji, to by minęło. Ty, ja już wiem, drabinki, ty. A tak mi zniszczył, a to jest jakaś inna paruwa. <laughs> Wyrzuciło go. Oj, oj. Jak mi przykro, ty, to teraz ma... Teraz to ma ogromny sens, no. Teraz, widzowie, moje życie nabrało sensu, serio. <laughs> Teraz ja mogę iść rozwalać oponentów. Ty, ale kurde, w sumie Fireball też się będę mógł użyć, tak sobie teraz myślę po części. Bo jak ja użyć Fireballa bez skoku, to mnie chyba nie wyrzuci aż tak daleko, co nie? Fajnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, ja cię pier... O, dobra, żyję. Full control. Jest dobrze. Pytanie teraz, gdzie jest oponent? To jest bardzo ważne pytanie, no. Gdzie jest oponent do bicia? Bo łóżka już nie ma. A widzę, to już jest połowa sukcesu. Tylko teraz, kurde, latać za nim, kurde, bez możliwości skoku, to to nie będzie przyjemność. Spodziewałem się tego. Fajnie. Aha. To fajnie. No to będzie... <laughs> Dobra, napiszę mu łatwo. Myślałem, że to będzie cięższe. Dobra, czerwony się nie spodziewa totalnie tego ataku. Patrz, on się totalnie nie spodziewa. Pato. Ty no zniszczyłeś mu to, czy nie? Dobra. Wybombiony. I co? Mi pół H P zostawił? No nie, widzowie. Tak to nie może. Nie, no ale serio, ten skok to kurde... Przy walce też jest troszeczkę tragedia. Tak szczerze powiedziawszy. Jak to... Nie, to mapa jest tragiczna tutaj będzie. To będzie tyle budowania, że to jest szok. <laughs> Yeah, to, o, to będzie tragedia, widzowie. Zielony tam jest, ja najbliższy. Oj, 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 dobra. Tam do środka dojdziemy, tam chyba dalej fireballem biegniemy. Więc widzimy się tam chyba już tam na tamtej, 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 tam, o. Dobra, ogólnie jesteśmy już, powoli, w sumie. Ale co nam to da? No, no to nic nam nie da. Dobra, ja mam pomysł, ten zielony ma łóżko, ma łóżko. To w sumie najlepszy pomysł to będzie po prostu fireball i pobie- polecieć tam. Ty!
<laughs> Co to było? To co ja mam zrobić takiego typa, widzowie? Chłopce lata. I co ja mam zrobić? <laughs> Bo ja nie, ja nie, ja nie wiem. Ja serio chciałbym wiedzieć. A i widzowie, jak tu grasz na takiego typa, wy mi powiedzcie. Człowiek sobie chce pograć. Na chillu. Totalnie chillaucik, nagrać sobie odcinek. I się nie da. Bo chłop będzie miał dziesięć warstw redstone'a i łukiem nawalać. I nie da się, nie, nie da się challenge'u widzowie zrobić. Jak tu żyć w takiej Polsce? Nie, ale ogólnie powiem, że ten challenge jest... On jest przewalony, widzowie, grać tak. Ja sobie nie wyobrażam, to jest kurde totalnie, totalnie nieprzyjemne. Ja by, myślałem, że to jest, będzie przyjemny kurde odcinek, totalnie nie. Bo tu prawie tak nic skillowego nie można robić, to jest hit. Po prostu widzowie hit. Dobra, jest jakiś czerwony Herobrine. Ty, on tu jest! No nie, nie, zostaw, zostaw! Gdybym mógł używać rąbanej spacji, to bym tam dobiegł. Kurno. Ty, niebieski żyje? Uff, już myślałem, bo kurde, gdyby niebieski był, to bym dojechał już, no. Ja <laughs> Co to było, widzowie? Ja, w mojej głowie to już było, widzowie, jako, jako najlepsza akcja roku, wiecie? Ale wyszło do, do, do dupy trochę. To wie, kurwa. <laughs> Widzowie, dobra, jeśli wam taki odcinek się podobał, to strzelcie łapeczkę w górę, strzelcie subika, strzelcie komentarzyk e, za poświęcenie, że nagrałem do, dla was o pierwszej w nocy, kurde, na Kokscrafcie, żebyście mieli odcinek na weekend fajny. To widzów, weź zostaw tę łapkę w górę, komentarz i oglądaj do końca odcinki, ponieważ, kurde, mnie to strasznie motywuje, jeśli jest fajna aktywność, a motywacja dla mnie równa się więcej odcinków dla was i więcej mojej aktywności, więc rób, rób to teraz, teraz i wbijaj do mojego Discorda i na mojego Instagrama, wszędzie. Miłej niedzieli. Miłego rosołku. Trzymaj się. Siema.